Wydaje mi się, że bardzo sprawnie ten proces szczepienia przebiega. Co prawda możliwości byłyby większe, jeżeli chodzi o zarówno jeden, jak i drugi punkt. Na dzisiaj w Garzynie zostało zaszczepionych ponad 1800 mieszkańców. Ten punkt działa w takim systemie od środy do niedzieli, czyli z weekendem. Myślę, że to jest bardzo też wygodne dla mieszkańców, czyli również sobota, niedziela z przerwą w poniedziałek i wtorek. To jakbyśmy tak jeszcze ten weekend zaplanowane szczepienia policzyli, to jest ponad 2100. Możliwości są o wiele większe. Tych szczepionek jest mniej niż zapowiadano. Ta norma na powiat leszczyński miała być 200 szczepionek dziennie. No, gdzieś tak na dzisiaj, tak statystycznie jakbyśmy policzyli, to jest w granicach połowy. Niestety, no oczywiście powód jest znany w skali kraju, brak szczepionek i tych możliwości większych nie ma. My nie zajmujemy się szczepionkami, to już podmiot, który wykonuje na naszą rzecz te szczepienia bezpośrednio i rozmowy i te przydziały otrzymuje. W Wilkowicach przez dzisiaj trzeci dzień, dzisiaj łącznie z dzisiejszym dniem to będzie ponad 550 osób zaszczepionych.